A widzisz, jaka oglądalność?
Ktoś tam będzie oglądał pewnie.
Wiesz, jaka oglądalność jest? Tam, gdzie byliśmy w Jardzie?
Jest, jest, jest. Gdzie? No, duża oglądalność. Co tam, Major, powiesz?
Co?
Był, jest lajtu, kurwa, Krzyśka, a tutaj... A tutaj co? Szczere rozmowy. Zabrałem cię z lajta od Krzyśka.
O, właśnie, bo gadali bzdury, jeden i drugi, jeden i drugi to, jak to się mówi, ten to cioty są, już, co ja mogę.
Ma... Konon, nie? Konon, taka ciota, że szok.
Tak, uratowałem mu życie, on tak się odwdzięcza.
Nie?
To jest po prostu, i co, ja muszę, powiedziałem, ja muszę przejść się, przejechać się po prostu ze znajomym i po prostu, i on po prostu, o, mówi, daj mi klucze, ja przyjadę. To dobry człowiek.
Ty, ale ten, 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 jak on się nazywa? Ten yy, łoś to taki sługa Boży, co?
Tak.
Oj, Major. Dzwonię do ciebie. Jaki krzyż masz? Major, pozdrów wszystkich widzów.
Pozdrawiam was i proszę nie słuchać głupot, bo po prostu y, on mówi Kononowicz, ogółem chciał być prezydentem, a o, a po prostu kto to wszystko sprząta?
<laughs> A gównem został. Major, weź łyczka piwka, no Boże, co to?
Jeszcze mogę, cholera.
Jedno możesz.
A.
Dobre, Major.
Bo to chłodne, wiesz? Tak gorąco jest.
No, to dlatego dobre.
Bo ogółem lo, lody się rozpuściły.
Ale ten, ja mówię, ten, ten to, jak on się nazywa? Ten łoś, to co on tam robi? Przyszedł, ty. Patrz, pije.
Nic. Ja kupuję. No, wczoraj dałem sto złotych zakupy Ank. Ja kupię, y, usmażyłem sobie y, jednego smo, y, schabowego, a oni sobie ten kroi po, po dwa. O, a oni się dziwią, o, a mówią, o kurwa, teraz ten kurwa łoś coraz lepiej wygląda. A
Jak on lepiej, jak to menel.
No menel.
Menel.
On szybciej zdechnie, jak to się mówi.
A, proszę Państwa, zapomnieliśmy pozdrowić jeszcze tam y, lateksową grupę, czyli tam Rafałka Geja Bożego. <laughs> Geje Boże. Rafa... <laughs>
<laughs> O, o właśnie, a ja słyszałem, o kurwa, Major to jest gej, kurwa, jestem, o, ja pierdolę, ja jak wychodzę, to idę sobie, a, nie będę mówił, co ja robię.
Hmm.
Bo to, co ludzie po prostu y, mówią na ten temat. Ten chuj, to ją płacę też, to Janek to kurwa na, na ziemi śpi.
Czyli Janek. Elborodo.
A ja mam a, <laughs> jak szczur.
Na ziemi śpi? To jak kot. Jak szczur. Jak szczur. A słuchajcie, widzowie, niedługo jakaś będzie bomba, petarda. Trzeba czekać, czekać trzeba, także nie ma problemu. Z Majorkiem pojedziemy gdzieś tam, nie?
No pewnie.
Na lajcik w teren, ale to czekajcie, musicie wyczekać i powiem wam, będzie prawdziwa bomba, petarda. To od razu mówię.
To będzie wyjaśnienie, kto jest kim.
To będzie, to, no, po prostu, po prostu dowódca armii bombaskiej, major Suchodolski.
Po prostu. Czy o, te, a słyszałeś, co się dzieje, kurwa, w Rosji?
Słyszałem.
A, co słyszałeś? A, afera będzie, nie wiadomo, co tam będzie. Tam rozwalą to wszystko.
Tak w ogóle, słuchajcie, to ja majora wyciągnąłem stamtąd. Konon wyszedł, z lajta się urwał. Zaczął tam, wiecie, grozić, nie? Ale major zaraz go powalił praktycznie na ziemię, <laughs> tak naprawdę. I zamknął Konon przed nim ten bramkę i powiedział, że go więcej nie wpuści, także będziemy majora przerzucać. Major, pokaż bicepsy, ludzie chcą zobaczyć twoje bicepsy.
<laughs> Może nie taki ten.
Ale o, o kur... Konkretna łapka.
Gdzie to?
Widać, że się ćwiczy. Major to jest major.
Nie, mam sprzęt.
No.
Mam odżywki z mlekiem, makaronem czy z ryżem.
Wszystko.
Nie, nie musisz być grubym.
Tak, żeby być fighterem.
Nie, żeby właśnie być sobą, a po prostu, no, to co ja biorę, to jest trochę białka, takie są witaminy na siłę, po prostu, że po prostu, no, ja nie muszę ważyć dwieście kilo, to jak Kononowicz.
Na siłę, na siłę. Siła jest najważniejsza.
<laughs> Śmierdziuch. I po prostu No.
Ale jeszcze Major pozdrów tego, Rafałka geja Bożego.
Rafałka?
No, tego geja.
A który?
No ten gej taki Boży.
Gej. A to kurwa.
Ra, Rafcio. Rawek ze Sławkiem kombinuje. Na niekorzyść.
O, ty geju, ogółem ty nie jesteś może gejem, kurwa, może kurwa, masz kurwa sztuczną kurwa cipę, czy dupę kurwa i walisz sobie kurwa to co trzeba.